Broda jest umyta, wyczesana, brakuje jeszcze tylko takiego sznytu, żeby trzymała się przez cały dzień. Do tego, żeby ta broda wyglądała cały czas dobrze i schludnie, żeby była nawilżona, ona lekko natłuszczona, żeby dostała połysku. ZEW for men stworzył balsam do brody, którego naprawdę nie trzeba wcale dużo używać. Wystarczy nałożyć taką ilość balsamu na dłonie. Pamiętajmy o tym, że trzeba go dobrze wetrzeć w dłonie i pomiędzy palce, rozgrzewając. O wiele łatwiej będzie docierał do wszystkich zakamarków Twojej brody i skóry. Wcieramy w brodę produkt. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę świetnie pachnie. Nie za mocno, nie intensywnie. Kiedy już wetrzemy produkt i przygotujemy się do modelingu, potrzebujemy tylko naszego kartacza ZEW i układamy przed lustrem dobrze ściętą, dobrze umytą, dobrze osuszoną i dobrze podgoloną brodę tylko po to, żeby dokończyć tego, co da efekt prawdziwego faceta. Kręcimy wąsy, jeżeli ktoś lubi. Modelujemy dłońmi, wykańczając. Sprawdzamy. I co? Uśmiechamy się do siebie.